Chcesz być na bieżąco i chcesz mi pomóc? Kliknij przycisk subskrybuj, a następnie dzwoneczek. Z góry dziękuję.
Apocalypse.
Siemaneczko, jestem xGamerPec i w tym filmiku sobie znajdziemy twórcę skrzynki OMG KNIPE EZ. Tej skrzynki za 0,37 centów, z której często wypadają walencje, ale no jak się trafi koska, to jest profit. Dobra, jak widać tutaj Drakemoon został zaktualizowany. Tutaj mi się strona nie do końca załadowała, bo mam słaby internet, ale dobra. No i tutaj takie Best Community Case tutaj dodali i <clears throat> jak tu widać, to tutaj takie małe nazwy piszą i w ogóle tych skrzynek. To tutaj mamy naszą OMG KNIPE EZ i tutaj postaramy się dzisiaj w tym odcinku znaleźć tego twórcę i w ogóle. Dobra, prawym kliknijmy, zbadaj, zjedźmy niżej, tutaj wybierzmy i tutaj to co, tu o, chwila, o dobra, tak zbadaj. I dobra, tu jest nasze to i tutaj akurat jest nazwa, jak to fuck, cena skrzynki 0,77, gdzie tu było? Dobra, nazwa tego użytkownika jest Squidy, czy jak to się czyta, a obrazek jego profilowy jest już. O taki. Teraz taki jego obrazek jest, taka ośmiorniczka, taka na tle jakby w kosmosie. Dobra, odpalamy naszego Steama. Tutaj mój Steam odpalę już. Wchodzimy w tutaj aktywność, wchodzimy <clears throat> i tutaj wpiszmy Squidy. S K Q U I D I, dobra. S Q I D, o jest, ja już tutaj patrzyłem. Dobra, zjedźmy tu w dół. Tutaj nie ma.
Tutaj też nie ma. I tutaj nie ma raczej. A tutaj no nie ma go raczej. <clears throat> I tutaj nie ma go raczej. Tu też. O, jest! O fuck, jest. To on chyba. Wejdźmy tu w jego profil. O ja, jest są nawet gablota prac graficznych jest. Z Drakemoona. O, zobaczmy jego profil. Ja pierdzielę. 15 tysięcy dolarów zarobił na tych skrzynkach. Oczywiście to jest data 2017 01 22. O ja, wczoraj dodał tak to. Bo jest dzisiaj 23. Lol. 15 tysięcy, ja pierdzielę. Szkoda, że sprawdźmy ekwipunek jego. No, internecie. Co tu ma w CSGO ekwipunku? Dwie karty, tak? Ładuj się. <clears throat> Ładuj, ładuj się. Za chwilę. Dobra. Dobra, załadowało się. Jak widać, tu są no skrzyneczki takie tanie skiny. Tu też skrzyneczki, tu graffiti. No tu też graffiti i tanie skiny. Prawdopodobnie wygrał skiny i sprzedał na przykład na OP Skins, na prawdziwy hajs i se wypłacił na prawdziwy hajs, bo on pewnie skiny nie grają, prawda? Ale sprawdźmy jego opis tutaj. I'm made OMG KNIPE EZ and I am very, very happy to get so much support as I do, czy jak to się czyta. Drakemoon, I love you. I w ogóle 200 godzin przegrane w cesie. Tutaj komentarze, kurde, 5 stron aż komentarzy. Wow, congratulations for free 50k, 50 tysięcy.
Hello. <laughs> Please, please accept our friends request. <laughs> Jakieś skamery, kurde. Tutaj sprawdźmy drugiego screena sobie. No, no. Thank you. I tutaj ta właśnie nazwa Squidy. Wszystko widać. Jest ogólnie teraz online, tylko próbowałem go zaprosić do znajomych, lecz pewnie mam multum zaproszeń, jak na przykład Izak jakiś czy co, i nie akceptuje. Ale no Squid, powiem, że hajs zrobił na tym, na Drakemoonie. Zrobił skrzynkę z kosami, gdzie często wypada kosa, która warta jest skrzynka 37 centów i jakoś leci. Lol, mamy wspólnych znajomych. Znajomi 91. Poziom 12. Ten Squidy to jednak jest kozak. Ale dobra. <clears throat> By trzeba... No też muszę porobić jakieś skrzyneczki, jak tu patrzę, że jakiej hajs trzepie. Więc to na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Był z wami Pec, jak zawsze. Zostaw łapeczkę w górę, suba. Jeżeli chcesz więcej odcinków, to właśnie łapeczkę, suba i w ogóle. Więc to co? Na razie!
Ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go now.